Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj zamienimy się w pewnego upadłego niestety aniołka, który będzie przeżywał pewne przygody. Zaraz zobaczycie, czy są one przyjemne, czy nie. No to rozpoczynamy grę Play. No i na początek ciekawa historia. Oto historyjka o pewnym bardzo, ale to bardzo leniwym aniołku. Podczas gdy inne posłuszne anioły wykonują swoje misje, nasz bohater gra w gry komputerowe całymi dniami od rana do wieczora. O, nieładnie, nieładnie. Mhm, ale oczywiście to nie mogło trwać wiecznie. Och, nadszedł czas, aby dać lekcję naszemu bardzo nieposłusznemu aniołkowi. Och, przyszedł senior anioł i powiedział do naszego bohatera: och, musisz udać się do piekła, aby zrozumieć, jak istotne jest, aby być w niebie i być aniołem. Jeśli przejdziesz wszystkie testy, no to będziesz mógł wrócić. Ale jeśli oblejesz próby, to niestety, ale piekło będzie twoim miejscem. O nie, już się boję. Och, po tym wszystkim zostaliśmy wyrzuceni z nieba. Hmm, nieciekawie się to zaczyna, to znaczy bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, tylko nieciekawie dla naszego bohatera. Och, i od tego momentu rozpoczyna się nasza historia. Och, otchłań. I rozpoczynamy, sterujemy za pomocą myszki. Ach, prawo, lewo, prawo, lewo i będziemy na pewno omijać przeszkody. O, na przykład miśki. O, ratunku. O, pluszowe miśki lecą nam na głowę. <laughs> Takaż to otchłań. Musimy zbierać takie kuleczki. O, i oczywiście te serduszka, wiecie co to jest? To są żyćka dodatkowe. Oczywiście, że tak. O nie! O nie! Och, ten krzyż też miałam zebrać. To jest taka specjalna tarcza, która nas chroni przed wszelkimi zderzeniami z niepożądanymi przedmiotami. <laughs> Haha! No i zbieramy te duszyczki, to znaczy te kropeczki niebieskie. Mm, jaka złowieszcza kraina! Ja nie chcę tutaj się nabić na te kolce z pajęczynami. I jesteśmy na następnym poziomie. O, mamy dziewiętnaście dusz. Czy możemy sobie za to coś kupić? Och, niestety nie. No pierwsze ulepszenie to jest liczba punktów trafień. Następne to jest właśnie święta tarcza, która pozwala nam nieco mm, obrażeń przyjąć na siebie. To znaczy chyba je w ogóle omijamy te przeszkody, gdy mamy tą tarczę na, na sobie, ale zaraz zobaczymy. I mamy jeszcze, o, magnes, który przyciąga do nas duszyczki. No i oczywiście jak sobie to wszystko upgrade'ujemy, no to mamy więcej punktów trafień i y, dłużej trwa y, nasza święta tarcza oraz ten magnes. Okej, no to dalej, na razie nic nie będę rozwijać.
Bo myślę, że chciałabym zainwestować w punkty trafień. Och, żądza! Teraz mamy poziom żądzy! No i pojawiły się wstrętne diablice! Ratunku, ratunku! O! Och, zahaczyliśmy o jedną z nich. O, i jest i magnes. Przyciągamy duszyczki. Na pewno nam się przydadzą. Znowu kolejna diablica. O nie, o nie! O, ratunku, ratunku! Ra- o, jest, jest. O, właśnie, to jest ta święta tarcza. Teraz nie musimy się martwić. O nic, <laughs> haha, że się zderzymy z diabełkami. Nie, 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 nie. O, strasznie krótko trwa. To teraz już wiem, po co się rozwija długość jej oddziaływania na naszego bohatera, bo rzeczywiście zdecydowanie za krótko to trwa. No, zbieramy duszyczki, zbieramy. Nie obijamy się, na razie mamy aż y, cztery żyćka, także nie jest tak tragicznie. O, zdaje się, że zaraz przejdziemy do następnego poziomu. Och, obżarstwo! Może ja zainwestuję sobie w punkty trafień. Haha, mamy dodatkowe żyćko, no i czekamy, czekamy na to obżarstwo. Zaraz zobaczymy. Ojej, co to jelita? A, hamburgery! O nie! Krwiożercze hamburgery zaraz nas spożrą! Nie, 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 nie! To wszystko przez to, że tak strasznie się obżeraliśmy przed tymi grami komputerowymi! O nie, o nie! Ratunku, ratunku! O, sta- Och, a czym ty się tak spociłeś, bohaterze? Przecież właściwie to tylko spadasz w dół i nic poza tym nie robisz. Ach, no tak, troszeczkę ma zakwasy skrzydełek. <laughs> Nie jest łatwo, nie jest łatwo, ratunku, ratunku. Uciekajcie ode mnie, wy wstrętne krwiożercze burgery! Ratunku, wyglądają trochę jak piranie, nie sądzicie? <laughs> Całkiem sympatyczna gierka, no i pomysł też. A, ała, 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 ała! Dostałam po głowie, niestety, niestety. No ciekawe, ciekawe, co będzie dalej, co będzie dalej? Spadamy sobie na razie w dół. O, nie ma już żadnych przeszkód, więc zdaje się, że przeszliśmy już prawie do następnego poziomu. O, jest chciwość! Następny poziom to chciwość. Upgrade'ujemy punkty trafień. Coś nam jeszcze zostało, ale może będziemy zbierać na punkty trafień zdecydowanie tak, bo gra się robi coraz trudniejsza. Chciwość. Uwaga! O, góry złota! Góry złota! O nie, o nie, ja nie chcę, ja nie chcę, żeby pieniądze, to znaczy monety złote i złoto spadały nam na głowę. Jest, jest. Och, udało się, udało się, mamy magnesik, więc zbieramy kolejne duszyczki. O, jest, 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 żyćko, żyćko jest! Ha, udało się, przydałaby się jeszcze jakaś święta tarcza ratunku. O, jest, o nie! Zaryzykowałam i niestety straciłam życie. To nie był dobry pomysł, ratunku! Coraz szybciej nam to na głowę spada. Ach, nie można być chciwym, nie można być chciwym, bo potem to się tak, ała, tak kończy. Bliskim spotkaniem ze skałą pełną złota! Ratunku, ratunku, Nie, o nie! Czy nam się uda, czy nam się uda przejść do następnego poziomu? Mam nadzieję, że tak. Zaraz zobaczymy. Musimy pomóc naszemu biednemu aniołkowi przejść przez to wszystko. Och, no, tyle grzechów naraz podczas grania w gry komputerowe. <laughs> I obżerania się oczywiście fast foodami. Złość. Zaraz zobaczymy, kolejny poziom to złość. Zainwestujemy sobie w punkty trafień. O, tak. I dalej, dalej. Punkty trafień najlepsze są tutaj. No i moi drodzy, idziemy dalej. Tym razem złość, złość. Och, o nie, jaki zły królik i <laughs> niedźwiedź. To są jakieś złe pluszaki, czy mi się wydaje? Ratunku, o! O niestety, o niestety jest coraz trudniej. Jak się kiepsko steruje niestety naszym bohaterem. Ratunku, ratunku! Och, precz ode mnie z tymi pazurami, niedźwiedziu! O, tak, tak, żyćko, żyćko udało się. Minęliśmy królika, mamy tylko dwa żyćka. Ratunku, ratunku, no dość topornie się bohaterem teraz steruje, ale musi być jakieś utrudnienie. Nie może być łatwo po tym, jak się strasznie obijaliśmy przed telewizorem. Ratunku, ostatnie życie mi zostało. Och, game over, moi drodzy. No to może, moi drodzy, jeszcze raz pomożemy naszemu biednemu, upadłemu aniołkowi. No to play. Tak, tak, znamy już historię. Przejdziemy może do sedna sprawy, czyli do otchłani piekielnych. O tak, tak, samouczek już też znamy. Ratunku, ratunku. <laughs> No i gdzie są te wszystkie nasze, o, złowieszcze przeszkody? Ratunku, ratunku, pluszaki już zlatują nam na głowę. Niestety, co one tu mają? Ała! Ała, dostałam po głowie pluszakiem! <laughs> Haha, serduszko! Nie, nie będę ryzykować. Może lepiej nie, bo stracę kolejne żyćko. O tak, o tak, i tarcza, tarcza nas chroni. Jakie fajne mają oczka guziczkowe! Jakieś kłódki czy coś? O nie, wygląda to naprawdę przerażająco, na pewno dla naszego bohatera. Postaraj się, postaraj się! Musisz niestety odpokutować to swoje lenistwo, obżarstwo i tak dalej, i tak dalej. No, chyba przeszliśmy ten poziomek. Przechodzimy do żądzy, czyli znowu spotkanie z diablicami. Niestety nie mogę kupić kolejnych punktów trafień. O nie, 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 a na inne trochę mi szkoda naszych duszyczek. No i jest żądza, uwaga. Uwaga, ra, ratunku, ała, jak ja to zrobiłam? Przecież było tyle miejsca, tyle miejsca. No niestety, no niestety, o magnesik, pozbieramy trochę duszyczek, pozbieramy trochę duszyczek, teraz zdecydowanie mi idzie dużo słabiej. O, jest serduszko, ała! Zdobyłam serduszko i straciłam serduszko. Och, no i wyszłam na zero, niestety, niestety. O, jest tak, shieldzik, shieldzik, który nas chroni przed wstrętnymi diablicami. Teraz mi nic nie zrobicie, koleżanki, <laughs> haha. Och, i do przodu, i do przodu, nasz bohaterze. O, ratunku, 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 nie damy się, nie damy się. Byle do przodu! O, właśnie tak, ratunku, ratunku. Ojej, jak się spocił nasz biedny aniołek. O, nie, nie, nie. No i dalej czekamy, czekamy. Och! Przechodzimy do obżarstwa tym razem! <laughs> Haha!
No i mogę sobie kupić kolejne punkty trafień. Nareszcie, nareszcie. Okej. No, zobaczymy, czegoż to się obżremy. <laughs> Haha, czegoż to się najemy. O, tak, tak, pirani w postaci wstrętnych burgerów. Au! Au! No, o, o nie, a ja chciałam tylko magnesik zebrać, także gra nie jest wcale taka prosta. A oczywiście sterowanie w tej grze też pozostawia wiele do życzenia, ale to chyba specjalnie jest zrobione takie utrudnienie. W każdym razie gierka całkiem sympatyczna i nasz upadły aniołek również. Serdecznie Was zapraszam, żebyście sobie w to pograli. A tymczasem chciałabym Was zaprosić do kolejnego materiałku na moim kanałku. Żegna się z Wami bluejane. Cześć!